Wspomniałem, drodzy Państwo, że rady dzielnic działają w oparciu o statuty i chciałbym dzisiaj pokrótce powiedzieć o tym Państwu i przybliżyć ideę pewnych zmian w statutach dzielnic, które miały miejsce ostatnio i finalnie w lutym bieżącego roku zostały przyjęte przez Radę Miasta Lublin. Wszystko zaczęło się, drodzy Państwo, na Kalinowszczyźnie w maju dwa tysiące siódmego roku, kiedy to trzy, trzy rady dzielnic podjęły taką inicjatywę, podjęły dyskusję na temat ewentualnych zmian w statutach dzielnic, na temat roli dzielnic w mieście Lublinie i w jakim kierunku to wszystko powinno ewaluować. I przy tej okazji chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu Marcinowi Krupińskiemu, przewodniczącemu zarządu dzielnicy Dziesiąta, jak również panu Eugeniuszowi Bielakowi, przewodniczącemu zarządu dzielnicy Felin, bo to właśnie te dwie dzielnice wspólnie z Kalinowszczyzną zaczęły ten temat. Po spotkaniu majowym na Kalinowszczyźnie, w którym brały udział przedstawiciele większości rad dzielnic naszego miasta, powołano zespół statutowy składający się z przedstawicieli jednostek pomocniczych i pracą tego zespołu miałem przyjemność przewodniczyć. Efektem tych prac było stworzenie projektu nowego statutu, który później został przedstawiony władzom miasta. Zaowocowało to powołaniem kolejnego zespołu przy prezydencie miasta Lublina i miało to miejsce na początku roku dwa tysiące ósmego. Prace tego zespołu trwały kilka miesięcy i znowuż efektem tego był kolejny y, projekt statutu oparty o szerokie konsultacje zarówno z radnymi miejskimi, jak i przedstawicielami jednostek pomocniczych. I ostatecznie ten nowy statut został przyjęty w lutym bieżącego roku na posiedzeniu Rady Miasta Lublin. Zmian jest całkiem sporo w tych statutach, natomiast ja chciałbym Państwu przybliżyć i krótko powiedzieć o trzech najważniejszych obszarach, które mają znaczenie również, a może przede wszystkim dla mieszkańców danej dzielnicy. Po pierwsze, nowe statuty przewidują mm, konieczność informowania jednostek pomocniczych przez Urząd Miasta o newralgicznych inwestycjach na terenie danej dzielnicy. Czegoś takiego wcześniej formalnie nie było. Wszystko zależało od dobrej woli danego wydziału czy od dobrej woli inwestora, jeżeli chciał zaopiniować dzięki Radzie Dzielnicy daną inwestycję w dzielnicy. Teraz jest to jak gdyby konieczne i takie opinie Rady Dzielnic mogą składać. Podkreślam przy tym, że cały czas, cały czas są to tylko i wyłącznie opinie, to nie są wiążące decyzje, aczkolwiek na tyle dla dobra mieszkańców zmieniło się w tym momencie, że Rady Dzielnic takie opinie powinny wydawać. Kolejnym ważną, kolejną ważną zmianą w statutach jest zmiana terminu składania założeń do budżetu miasta Lublin, bo Rady Dzielnic Jednym z ich głównych zadań jest właśnie zbieranie zapotrzebowania w ramach dzielnicy i przedkładanie tego Radzie Miasta później jako założenia do budżetu miasta na rok następny. Do tej pory Rady Dzielnic składały takie wnioski do piętnastego września każdego roku. Natomiast zmieniliśmy to teraz i będzie to miało miejsce do piętnastego czerwca. Skąd taka zmiana? Ponieważ zgodnie z kalendarzem budżetowym i zgodnie z harmonogramem prac nad budżetem miasta Lublin we wrześniu czy też w sierpniu większość inwestycji czy większość zagadnień, które dotyczą realizowanych zadań w ramach wydziałów Urzędu Miasta Lublin jest już jak gdyby zaplanowana i ona spływa później dalej jako propozycja poszczególnych wydziałów do budżetu miasta Lublin i wtedy już są bardzo ograniczone możliwości na to, aby uwzględniać ewentualne propozycje rad dzielnic. Dlatego ta zmiana, aby rady dzielnic mogły wcześniej składać takie wnioski i aby to wszystko było bardziej efektywne i więcej takich wniosków mogło zostać uznawanych i wprowadzonych do budżetu miasta na następny rok. Trzecią, taką najważniejszą zmianą w statutach jest zniesienie progu frekwencyjnego trzy procent, bo do tej pory było tak, iż w wyborach do rad dzielnic, jeżeli frekwencja nie przekroczyła trzech procent, takie wybory były nieważne. Takie rozwiązanie, nawiasem mówiąc, było niezgodne z prawem i dlatego zrezygnowaliśmy z tego, z tego rozwiązania. Osobiście uważam to, to za duży krok naprzód, bo nie powinno się stawiać na tym niższym, na tym najniższym szczeblu samorządności już tego rodzaju progów. Oczywiście niektórzy podnosili niebezpieczeństwo, że przy małej frekwencji wyborczej rzeczywiście y, można poddać w wątpliwość sens istnienia jakiejś rady, jeżeli będzie y, mogła się pochwalić, y, mówiąc kolokwialnie, niewielkim poparciem społecznym, ale pamiętajmy też, że są inne mechanizmy, które mówią, iż jeżeli Rada Dzielnicy nie funkcjonuje należycie lub, lub funkcjonuje niezgodnie z przepisami, czy podejmuje takie działania, które nie są zgodne z przepisami, może zostać odwołana na wnios-, na pisemny wniosek jednej piątej uprawnionych do głosowania w danej dzielnicy. Także mamy ewentualnie mechanizmy obronne, tak to nazwę, gdyby w jakiejś Radzie Dzielnicy źle się działo, a uważam, że e, powinniśmy jednak e, pomagać środowiskom lokalnym w integracji, w tym, aby rady dzielnic mogły swobodnie działać i reprezentować społeczność lokalną. Także takie trzy główne obszary zmian w statutach dzielnic zostały zapisane, no i mamy nadzieję, że te zmiany pozytywnie przełożą się na efektywność funkcjonowania jednostek pomocniczych. Oczywiście w moim mniemaniu nie jest to koniec drogi. Cały czas powinniśmy przyglądać się bacznie, jak rady dzielnic funkcjonują, jaką rolę pełnią dla lokalnych społeczności, jaka jest efektywność ich działania i wtedy możemy myśleć o dalszym przekazywaniu uprawnień, o dalszym przekazywaniu kompetencji na ten najniższy szczebel samorządowy w naszym mieście.
Tyle tytułem wstępu i tytułem pierwszego spotkania z Państwem. Zapraszam serdecznie na dyżury Rady Dzielnicy Kalinowszczyzna w każdy wtorek od godziny siedemnastej do osiemnastej w siedzibie przy ulicy Kleeberga dwanaście A. Zapraszam Państwa serdecznie.